Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Czy masz jakąś metodę, jak sobie z tym poradzić wewnętrznie i jak nie zapędzić się w ten system porównań z tym idealnym ciałem?
Mhm. No ja bym sugerowała y, usunięcie, jakby od, odobserwowanie osób, które, których właśnie na przykład przekaz nam nie pasuje, który nas nie wspiera, który powoduje te trudne emocje i to porównywanie się. Dlatego, że gdzieś tam nawet czytałam, nie wiem, czy to nie było jakieś badanie, że nawet ta nasza świadomość tego, że y, zdjęcia są wyretuszowane, że tam jest Photoshop i nawet jeśli ktoś y, wprost napisze w poście, ej słuchajcie, to jest Photoshop, to mimo tego, że mamy tą świadomość tego, że to, to gdzieś tam jest podkoloryzowane, no nie do końca wpływa na to, że my i tak nie porównujemy się do tego ideału, nie mamy właśnie tego poczucia wstydu związanego z własnym ciałem, no bo jednak widzimy jakąś idealną sylwetkę i mamy to marzenie tego, że moja też by tak wyglądała. Więc jeśli jakieś konto nas nie wspiera właśnie, powoduje te trudne emocje, to pytanie, po co obserwujemy, tak? Po co się tym otaczamy, bo jednak to, czym się otaczamy, też mocno w nas pracuje. Zamiast tego sugerowałabym właśnie zaobserwowanie kont, które może dają właśnie taki przekaz tego, jak naprawdę wygląda też to, to ciało. Choć wiadomo, że to jest też jakiś wycinek, no bo każdy twórca internetowy pokazuje w internecie tyle, ile chce. On sam o tym decyduje i nie widzimy całego jego życia na przykład dwadzieścia cztery na siedem, tak samo jego ciała dwadzieścia cztery na siedem nie widzimy. I warto mieć po prostu tego świadomość, że my porównujemy swoją, swoje zaplecze do czyjejś sceny, tak? Siedzimy w dresach, jedząc właśnie na przykład chipsy na kanapie i oglądając film i oglądamy story osoby, która jest na treningu, ma super sylwetkę, tak, zjadła jakiś super zbilansowany posiłek i ma jeszcze masę jakichś fajnych rzeczy zaplanowanych, takich produktywnych. I mamy wrażenie, no tak, no my jesteśmy tacy leniwi, tacy beznadziejni, grubi, brzydcy i tak dalej, a porównujemy czyjś jakiś na przykład bardzo taki produktywny, udany dzień do naszego takiego średniego i zastanówmy się, czy my też nie mamy czasem takich dni, gdzie się sobie podobamy, gdzie fajnie wyglądamy, gdzie może zrobimy coś dla siebie, zjemy właśnie coś bardziej odżywczego, a tamta osoba pewnie też będzie mieć taki dzień, kiedy na przykład malenia, kiedy nic nie zrobi, tylko no właśnie, może nie zawsze nam to pokaże.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.